Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym spotkaniu, które jest poświęcone boreliozie. W tym poradniku przedstawię Wam specjalny protokół leczenia boreliozy na poziomie fizycznym oraz kilku poziomach energetycznych. Borelioza jest patogenem, który na poziomie energetycznym blokuje nas od klatki piersiowej w górę, czyli od czakry serca przez czakrę gardła, przez czakrę trzeciego oka, aż po czakrę korony. Borelioza jest wynikiem u nas jako katolików, jest wynikiem tak zwanych sakramentów świętych, których to efekt widoczny jest na poziomie fizycznym w postaci boreliozy. Przypomnę Wam tylko, że tak zwane sakramenty święte ze świętością nie mają niczego wspólnego, a ich jedynym celem jest odcięcie duszy ludzkiej od kontaktu z boskością i wielowymiarowością. W podobny sposób działają szczepienia. I teraz ja od razu nadmienię, że moja wypowiedź nie ma na celu urażenia niczyich uczuć religijnych, a jedynie zwrócenie uwagi na krzywdę, jaką wyrządza się ludziom na poziomie energetycznym za ich świadomą zgodą. Większość ludzi niestety nie poddaje analizie tego, co robi, a nawet nie przyjdzie im do głowy, że biorąc udział na przykład w tak zwanej Komunii Świętej, biorą udział w czarnej mszy, w czasie której symbolicznie spożywają ciało i krew innego człowieka, co właśnie blokuje im czakrę serca, objawiając się między innymi boreliozą. Więc, moi drodzy, kolejna rzecz. Niosąc maleńkie dziecko do chrztu, blokuje się mu, no właśnie, blokuje się mu szósty zmysł poprzez zablokowanie trzeciego oka, co objawia się infekcją plazmodium. Bierzmowanie, jak sama nazwa wskazuje, nakłada na ciebie bierzmo, czyli ciężar i krzyż życia w ogromnych niepowodzeniach i to objawia się w postaci toksoplazmozy. Toksoplazmoza to są ciągłe nieszczęścia. Toksoplazmoza blokuje czakrę korony. Sprawia, że człowiek znajduje się w takiej mgle, jak sama nazwa wskazuje. Toksoplazma, toksyczna plazma, toksyczna energia wokół ciebie.
Dobrze, nie będę tego dalej rozwijać, ponieważ to nie o tym mamy poradnik. Więc to całkowicie odcina cię od przepływu boskiej energii i łączności ze Stwórcą. Odcina cię to od twojej mocy twórczej, od twoich atrybutów, które posiadasz jako boska istota. Czakra gardła jest blokowana poprzez wmawianie ci ciągłe winy za coś, z czym nigdy nie miałeś ani nie miałaś niczego wspólnego. Czakra gardła jest również połączona z czakrą sakralną, w którą bardzo mocno również uderza to poczucie winy. Czakra gardła to czakra prawdy, komunikacji i samokreacji. Kościół, utrzymując cię w kłamstwie, blokuje cię na poziomie gardła i tu mamy do czynienia z wirusem Epsteina-Barr. Link do poradnika w opisie.